Z kategorii ciekawych, też znalezione dzisiaj w prasie, uchodzi gaz z polskich łupków. Coraz więcej firm, które szukały u nas gazu z łupków, porzuca te plany. Topnieje też liczba wydawanych konces- koncesji. Spośród czternastu firm, które wykonywały nad Wisłą przynajmniej jeden łupkowy odwiert, już pięciu nie ma w Polsce.
<laughs> Nad Wisłą, czy to jest umownie nad Wisłą?
Nad, nad Wisłą, w sensie w kraju nad Wisłą.
<laughs> Czy w Polsce?
W kraju nad Wisłą, tak. Kolejne mówią, że tak, tak, o właśnie.
W przywiślańskim kraju.
Yy, właściwie wydaje się,
Pan prezes zawsze się umie odwołać do klasyki.
tak, tak, wydaje się, że tutaj wiodącą rolę będą miały jednak spółki P G N I K i P K N Orlen. One są charakterystyczne jednak, bo czy to tam jest ten udział Skarbu Państwa, czy to nie tam?
Ale one chyba też nie są szczęśliwe z tego tytułu, że zostają same na placu boju, naprawdę.
Nie macie już panowie, nie macie już panowie dosyć tych łupków?
Znaczy jeszcze nie widzieliśmy, nie widzieliśmy łupka w akcji.
A ja i tak już ich mam dosyć.
Nie, wie pan co, no, jest jakiś potencjał.
Ryszard Petru.
Bez wątpienia sytuacja ukraińsko-rosyjska spowodowała, że dla łupków jest większe przyzwolenie w Europie. Ale rzeczywiście jest tak, jak pan mówi, że w... lepiej byłoby, gdyby to firmy prywatne również fedrowały, bo to ryzyko się wtedy rozkłada, a ilość kapitału zaangażowanego na razie się jeszcze nie zwróciła. Prawdopodobnie te łupki w Polsce są. Ta technologia, którą mamy, jest jednak relatywnie droga i od, od wydrążenia łupka do energii jeszcze jest daleka droga. Bez wątpienia popełniliśmy błędy w przeszłości. Zbyt szybko chcieliśmy opodatkować.
W bardzo niedalekiej przeszłości. To nie chodzi o to, że my tutaj mówimy, że...
W niedalekiej przeszłości. Nie, chcieliśmy za szybko opodatkować nawet nie wydobycie wręcz łup.
Na, na wszelki wypadek chcieliśmy opodatkować.
No wie pan, ale trzeba zainwestować, zanim pieniądze z tego będą, to jeszcze lata miną. A teraz to nie jest tak, że te koncerny...
Ale podatek już by był, wie pan. To miało swoją logikę.
Od czego? No tak, ale koncerny, które chcą w Polsce
Przepraszam.
A pan redaktor sobie żartuje, panie
fedrować,
Nie, nie,
prezesie.
ale ja
przepraszam, oczywiście.
Tak.
wiem, ale w tylko trzeba zrozumieć jedną rzecz, że to nie jest tak, że jakiś koncern nie lubi Polski, tylko on ma na świecie x możliwości. Wybiera tą, która ma da, naj, daje największą stopę zwrotu przy minimalnym ryzyku. Nie aż tak.
Panie redaktorze, jak uczy nas przykład no, ojczyzny tej technologii, czyli Stanów Zjednoczonych, punktem krytycznym i przełomowym dla określenia sposobu korzystania i możliwości korzystania jest ilość odwiertów, które mają zinwentaryzować i określić dokładne zasoby, bo przecież to wszystko, o czym rozmawialiśmy, to były dywagacje w oparciu o bardzo mgliste przesłanki.
Maciej Grelowski.
No i, i w interesie kraju było to, żeby jak największa ilość, tak rozumiem tą pierwszą e, otwartą e, akwizycję licencyjną, dla której dawano na...
Akwizycję licencyjną.
Czy znaczy, że dawano każdemu, kto się zdeklarował, że będzie wiercił. No i później poprzez przewlekłe procedury oraz coraz bardziej zacieśnianie tego gorsetu, coraz więcej się coraz większa ilość tych wiercących odpadała. Oczywiście część z nich ze względu na własną kalkulację, bez względu na to, co by, co by władza zrobiła z przepisami, i tak by wycofali się. No ale fakt, że pozostaje na, na, na placu boju dwójka graczy to państwowych, to, to już nie chodzi o to, że to państwo musi po, po, pokryć koszty, ale nie da w stanie technologicznie obsłużyć tego procesu.
Państwowych. A żaden z panów nie powiązał... Prezes